Wypędzenie przekupniów z świątyni, jak często mówimy o fragmencie Ewangelii opisującym no, bardzo taki gorący moment w życiu działalności Jezusa, kiedy wchodzi do świątyni z biczem zrobionym ze sznurków i wypędza wielu ludzi, to częsty powód do mówienia o tym, że trzeba oczyścić świątynię, swoje wnętrze. Nie mamy kłopotu z identyfikowaniem niepotrzebnych rzeczy w świątyni, kiedy reagujemy szybko, sprawnie na słowa dotyczące polityki czy pieniędzy. Tutaj znakomicie jesteśmy w stanie wykorzystać tą Ewangelię i mówimy, to precz ze świątyni, tego w świątyni być nie może. Ale ten cały dość długi fragment Ewangelii, jaki się dzisiaj czyta, kończy się taką uwagą, że nikt nie musiał pouczać Jezusa o tym, co jest w człowieku. On wiedział o wszystko o wszystkich. Więc zadajmy pytanie, co jest w człowieku? Co jest w człowieku takiego, co sprawia, że tam, gdzie ludzie, tam są śmieci. Tam, gdzie ludzie w świątyni, tam też są śmieci. Tak można i warto również zinterpretować tę Ewangelię. Człowiek pojawiający się w świątyni, którą Jezus musi oczyszczać, bo tam, gdzie są ludzie, tam są śmieci. Jakie śmieci wnosimy do świątyni? Doświadczenie, historia uczy nas, że człowiek ma z tym permanentny problem. Kiedy powoli Bóg budował świątynię dla Izraela, to Izraelici, zanim ona powstała w wymiarze budowli, w postaci budowli, to już zdążyli ulać cielca z metalu. To jeden z przykładów wnoszenia śmieci do świątyni, które potem trzeba z tej świątyni wymiatać, wyrzucać precz. I w historii Izraela takich sytuacji było doprawdy bardzo wiele.
Warto zwrócić uwagę na to, że w interpretacji Jezusa całość wygląda następująco. Mówi: zbóżcie tę świątynię, ja ją w trzy dni odbuduję. Żydzi są zdziwieni. czterdzieści sześć lat budowano tą świątynię. Ty w trzy dni chcesz ją odbudować? Jezus mówi o świątyni swojego ciała. Jego interpretacja dotyczy przede wszystkim ludzkiego wnętrza. Świątynia, y, która jest wewnątrz człowieka, bo Jezus ją w trzy dni odbudował, umarł i zmartwychwstał. Zatem oczyszczenie świątyni to udział w męce śmierci i zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Tak się burzy świątynię i ją buduje. Burzy się przez śmierć, buduje się przez zmartwychwstanie. I przez ten proces yy, według Jezusa każdy z nas powinien przejść. Właściwie powinien przechodzić permanentnie. Wielki Post, w którego prawie środku jesteśmy, to właśnie taki czas, kiedy mamy zburzyć świątynię i postawić ją na nowo. Wszystkie śmieci usunąć. A jesteśmy śmieciarzami. Jesteśmy permanentnymi śmiecia-, śmieciarzami. Przypominam sobie jedno z moich doświadczeń takich właściwie duchowych, nie tylko estetycznych, nie tylko higienicznych. Docieram z młodzieżą na przylądek Rozewie, bardzo urokliwe miejsce w Polsce. I kiedy tam docieramy, co odkrywamy? Że jest pełno śmieci, pełno puszek, pełno lepkiej substancji, którą człowiek oddaje, kiedy musi. Jest brudno i śmierdząco. Przepiękne miejsce, do którego ktoś dotarł tylko po to, żeby tam kupę postawić, nachlać się piwa, puszki rzucić gdzie bądź. Nikt nie potrafił uszanować tej przestrzeni, jej piękna, jej delikatności, jej szczególności. Jesteśmy permanentnymi śmieciarzami. Gdzie jest człowiek, tam są śmieci. I bardzo szczególne śmieci wnosimy ze sobą do świątyni. I to nie jest tylko tak, jak zasugerowałem na początku, że te śmieci do świątyni wnoszą kapłani, bo mówią o pieniądzach, bo mówią o polityce. Jest mnóstwo śmieci, które pojawiają się w świątyni, kiedy my do niej wchodzimy. I wielka odwaga polega na tym, aby pozwolić sobie na ten luksus po dwudziestu, po trzydziestu, po czterdziestu, po pięćdziesięciu, po sześćdziesięciu latach życia zburzyć świątynię. Zburzyć świątynię i postawić ją całkowicie na nowo. Nikt z nas yy, raczej, nikt z nas raczej, większość z nas raczej tego nie lubi. Kiedy raz już postawiła swoją świątynię, no to tylko do niej coś dokłada. To tutaj pomalujemy yy, Matkę Boską na niebiesko, wrzucimy na nią złote gwiazdki, już jest lepiej. Za rok dołożymy jej różyczkę.
I tak dalej, i tak dalej. Ale kto będzie miał odwagę zrobić to, co zrobił Jezus? Zburzyć przez śmierć świątynię. Zburzyć do cna. Dokonać zniszczenia. Nie lubimy tego typu zmian, a już na pewno nie lubimy yy, takich zmian w przestrzeni wiary, religii, świętości. Tutaj przecież wszystko ocieka tradycją. Tutaj wszystko jest uświęcone, nawet głupota jest uświęcona. I tę najtrudniej ruszyć.